Jest znanym jasnowidzem, który od lat pomaga policji i często gości w telewizji. Od kiedy rozwinęły się nowoczesne media, jest o nim jeszcze głośniej, głównie za sprawą kanału na YouTube. To właśnie za jego pośrednictwem dokonuje wizji na żywo i przekazuje swoim widzom, co może czekać nas w przyszłości. Jednak jego prywatne życie to zupełnie inna kwestia. Krzysztof Jackowski wiele przeszedł, zanim poznał Katarzynę Jasnowidz z Człuchowa. Pobrał się ze swoją pierwszą żoną, Elżbietą, gdy miał 21 lat. Niestety, jak sam opowiada, kobieta odeszła od niego, zostawiając go z dwójką dzieci. Czas, gdy musiał sprawdzać się jako samotny ojciec, był dla niego niezwykle trudny. Był cały czas zajęty pracą, a przez pierwsze dni nie sypiał. Bo bał się, że jego córka zaśpi do szkoły. Krzysztof Jackowski przyznaje, że wiele rzeczy w życiu przewidział, ale nigdy nie przewidział, że się jeszcze kiedyś zakocha. Szczególnie, że trauma spowodowana rozpadem pierwszego związku przez długi czas towarzyszyła jasnowidzowi. Po latach wspomina, że to było straszne, w szczególności dla jego dzieci. Wszystko się zmieniło, gdy poznał Katarzynę. Krzysztof Jackowski zdradził wielki sekret swojej żony. Okazało się, że kobieta przyszła do jasnowidza prosić o poradę. Zastanawiała się, co ją czeka w przyszłości. Jasnowidz powiedział wtedy, że znajdzie ona mężczyznę, z którym się zwiąże i będzie szczęśliwa. Krzysztof Jackowski zdradził, że wtedy nie wiedział, że to będzie on, podobnie jak sama Katarzyna. W 2014 roku para się pobrała. Kasia to moja wielka inspiracja. I w końcu jestem w życiu szczęśliwy. Mam do Kasi zaufanie, dogadujemy się. Jest taka prawdziwa. Mówił jasnowidz w wywiadach udzielanych jeszcze przed ślubem. Źródło: Dziennik Bałtycki. Następny artykuł.